Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć ukrytą broń na Cayo Perico. S- Idziemy sobie, musimy dostać się do biura El Rubio. Cyk, cyk, cyk. Idziemy tędy, znaczy nie musicie iść tędy, ale ja tędy idę. Dobra. <clears throat> Pyk. Dobra, widzimy się jak tam będę. Dobra, jesteśmy już na miejscu. I właśnie tutaj jest taka szufladka, nie wiem jak to nazwać. Taka, taka, taki pojemnik. Szuflada. I po prostu otwieracie to, musicie mieć klucz do bramy, chyba. No, klucz do bramy musicie mieć. I macie pistolet Perico. I na tym po polega. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, to subskrybujcie, lajku- lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Siemano.